Cześć Wam wszyscy. Witam Was na moim podcaście Życie na Plusie, a dzisiejszy odcinek dedykuję sztuczności. No temat dość kontrowersyjny, bo wszędzie się słyszy o sztuczności, sztuczne twarze, sztuczne ciała, plastikowe, ktoś nie przypomina siebie i tak dalej, i tak dalej. Ja bardziej chciałabym się skoncentrować oczywiście na obszarze plussize, bo jest mi on szczególnie bliski. Słuchajcie, tak naprawdę ktoś może w trakcie tego podcastu albo po wysłuchaniu nazwać mnie hipokrytką i okej, no masz takie prawo, możesz mnie tak nazwać. Chcę się z tym zmierzyć tematem już od około miesiąca, chodzi mi po głowie i zastanawiałam się, zrobić ten podcast czy nie, włożyć kij w mrowisko czy nie. Różne emocje mną targały, nie ukrywam, bo to jest takie, wiecie, no mam masę koleżanek ze świata plussize, które są blogerkami. Kobiety, których osobiście też nie znam, a, a blogują, wypowiadają się i tak dalej. Co się, co się wydarzyło takiego, że nagle wyniknęła ta potrzeba? Więc powiem wam, po prostu pojawiła się dla mnie hipokryzja. Hipokryzja, o której chcę powiedzieć. Ale zacznijmy od początku. Przede wszystkim podstawowe założenie. Jeżeli lubisz sztuczność, chcesz być sztuczna, to wszystko jest okej. Masz takie prawo, jest ci z tym tak dobrze, okej. Jeśli chcesz być naturalna, lubisz naturalność, to też jest okej. Więc mój podcast nie ma za zadania hejtowania czegokolwiek. Raczej chciałabym tylko zwrócić uwagę na pewien aspekt społeczny, który zaczął się pojawiać. Przejdźmy może do mojej osoby. Oczywiście ja też jestem sztuczna. Mam brwi permanentne od bardzo wielu lat, więc no trudno mówić, że mam naturalne. Po drugie, był moment taki, że miałam sztuczne rzęsy z wygody. Tak sobie to tłumaczyłam, bo robiłam dużo sesji, doklejanie rzęs na sesję no jest takie czasami obowiązkowe, żeby oko z daleka dobrze wyglądało, żeby twarz się dobrze prezentowała i całościowo, żeby produkt, który pokazuje, wyglądał super, ja super i tak dalej. I żeby nie tracić czasu, skorzystałam z opcji założenia sztucznych rzęs. Miałam je przez ponad rok. Ja nie chciałam ich w ogóle zdjąć. No powiem wam, że popłynęłam z tymi rzęsami. Autentycznie. Co rusz ktoś mówi, słuchaj, no kiedy zdejmiesz, kiedy zdejmiesz, a ja, ale po co? Przecież jest okej, jest super, fajnie, podobają mi się. No ale ktoś mówi, no ale widać, że one są sztuczne. No i co z tego? Mnie się podobają. I wszystko byłoby dobrze do czasu, kiedy nastąpił pewien punkt przełomowy. Dostałam uczulenia.
I musiałam te rzęsy zdjąć. Kosmetyczka mówi, proszę się naszykować na szok. Będzie duży szok. No i był. Zobaczyłam w lustrze swoje oczy. Wiecie, że ja ich dawno nie widziałam tak naprawdę? Bo w momencie, kiedy są przysłonięte rzęsami, nie widać kształtu oka. Ciężko widać samą tęczówkę, więc ja stałam przed lustrem. Wow, ale ja mam oczy. Ja zapomniałam, jak one wyglądają. No, byłam sztuczna. Miałam sztuczne rzęsy, no. I przyznaję się otwarcie, więc tak jak powiedziałam, możesz mnie nazywać hipokrytką, skoro robię podcast o sztuczności, a sama jestem sztuczna. Jestem sztuczna. Obecnie tylko w aspekcie brwi permanentnych. Wszystko inne jest naturalne. Żeby nie było. I nie zamierzam nic robić. <laughs> No dobrze, ale o co tak naprawdę chodzi? Wyobraź sobie, że patrzysz w lustro. Jesteś naturalna, jesteś piękna. Wszyscy opowiadają ci z mediów, akceptuj siebie, co zrobić, żebyś się zaakceptowała, patrz na siebie, rób to i tamto. Ja też przecież w swoich podcastach mówię, co zrobić, żeby zaakceptować siebie i tak dalej. Nasłuchasz się tego wszystkiego. Napatrzysz się na przepiękne blogerki plus size, polskie, które opowiadają o akceptacji, że one przeszły tę drogę, że one już siebie akceptują i tak dalej, i tak dalej. Nie byłoby w tym nic intrygującego bądź godnego uwagi, gdyby nie fakt, że część z tych kobiet plus size polskich jest sztuczna. I kieruję swój komunikat taki motywacyjny do Was. Bądź naturalna, uwierz w siebie, jesteś piękna. Tylko ja zadaję pytanie, koleżanko moja droga, spójrz w lustro, czy ty jesteś naturalna i czy ty siebie zaakceptowałaś, bo gdyby tak trochę zdjąć tej sztuczności, to by się okazało, że troszeczkę inaczej wyglądasz. I dlatego to jest dla mnie hipokryzja. Do pewnego momentu przyglądałam się temu. Nie było to tak, na tak dużą skalę. W tej chwili, no nie mogę, no moje sumienie nie pozwala mi milczeć. Ja po prostu chcę ten wątek podnieść. Okej, jeśli kochasz sztuczność, chcesz być sztuczna, to powiedz o tym, to i to mam sztuczne, jestem taka a taka. I jeśli kierujesz przekaz do innych kobiet naturalnych, to powiedz, ty nie jesteś naturalna. Przyznaj się do tego i wszystko będzie okej. Bo wtedy one będą wiedziały, kto z nimi rozmawia, kto je motywuje. A jeżeli jest to zawoalowane, przemilczane, to teraz taka kobieta może myśleć, okej, jak siebie zaakceptuję, to też będę taka jak ty, czyli będę piękna, no bo piękne duże usta, no to jest super, piękne długie włosy, duże piersi, no nie wiem co tam, rzęsy i tak dalej. Ja też tak będę wyglądać, jak siebie zaakceptuję. Tylko czasami to będzie nieprawda. Ona nagle nie będzie miała dużych ust, tylko dlatego, że siebie zaakceptuje. Więc wracając do meritum, jest w naszym środowisku plus size dużo zakłamania.
Oczywiście nikt tu chyba nie postępuje w złej, jakby to powiedzieć, wierze, że robi to celowo. Po prostu blogerka przegapiła, być może przemilczała jeden z istotnych punktów przyznania się publicznie, czy jest naturalna, czy nie. O tym rozmawiają szczupłe, medialne osoby. Zarzuca się im, słuchaj, ty mu wyglądasz na młodą, ale tak naprawdę to cały czas biegasz do kliniki estetycznej, jesteś naciągana i tak dalej, i tak dalej. Więc je się rozlicza. No dobrze, no przyznają się, mówią, o dobrze, zrobiłam to, zrobiłam tamto, więc ja po prostu chciałabym zaapelować do wszystkich swoich blogowych koleżanek i nie tylko koleżanek, żeby oficjalnie mówiły o tym, czy są sztuczne, czy nie, bo kierując przekazy do kobiet naturalnych, te kobiety są trochę wprowadzane w błąd. I ty, kobieto naturalna, zanim będziesz chciała dążyć do takiego wyidealizowanego wizerunku blogerki, to poszukaj w Google'ach, jak ona wyglądała wcześniej. I nie mówię tu o kilogramach, mówię o jej twarzy. Twarzy i tak ogólnie jakby profil amerykański, od pasa w górę. Poszukaj, jak ona wyglądała wcześniej. To będziesz wiedzieć, ile w niej jest natury, a ile w niej jest sztuczności. Czy to jest uporanie się z akceptacją? Ja mam swoje zdanie na ten temat i uważam, że nie. Ale to jest moje prywatne zdanie, bo może ktoś powiedzieć, okej, to jest uporanie się z akceptacją. I w porządku. Każdy ma prawo robić, co chce. Chcesz być, chcesz mieć duże usta, bo masz kompleks, rób duże usta. Chcesz mieć długie włosy, bo matka natura nie dała ci. Doczep sobie włosy, nie wiem, afroloki, różne inne historie. Jeśli to spowoduje, że będziesz szczęśliwsza, w porządku. Wszystko jest dla ludzi. A mnie w tym podcaście bardziej interesuje to, by ci ludzie, którzy to robią, mówili o tym, by przyznali się albo nadmienili. Kiedyś wyglądałam tak, a teraz wyglądam tak i siebie teraz na przykład bardziej akceptuję, mimo że jestem po części sztuczna. Nazwijmy rzecz po imieniu. Bo jednak gdzieś tam w tych mediach się jedna czy druga dziewczyna pokazuje i mówi, motywuje, słuchaj, ja ciebie motywuję, przejdź tą drogę, co ja, bo ja przeszłam akceptację, ty też będziesz siebie akceptowała, jak zrobisz to i tamto. I uczulam, uczulam was, obserwatorki, plus size, które śledzicie, blogerki polskie, że nie zawsze to złoto, co się świeci, jest złotem.
przysłowiowym. Czasami jest tam trochę ingerencji sztucznej, zewnętrznej, co nie oznacza, że to jest złe, żeby nie było. Tylko bardziej mi chodzi o to, żebyś urealniła sobie wizerunki niektórych kobiet. Popatrz, popatrz na mojego Instagrama plussize Jasmin. Zobacz, ja kiedyś stosowałam dużo filtrów. Zobaczysz mnie w sztucznych rzęsach. To nie jest naturalne. Powiesz, to jest hipokryzja. Okej, to jest hipokryzja. W tej chwili mogę dodać, że w zasadzie nie filtruję już swoich zdjęć. Bardzo, bardzo rzadko, kiedy mam jakąś fanaberię, kaprys, robię to z, z takim dystansem do siebie. No ale niestety są blogerki, które filtrują dosłownie wszystko. I to są blogerki plussize. I tak naprawdę jak spo-, spotkasz kiedyś taką blogerkę na ulicy, to możesz się zaskoczyć, że ona jest kimś innym trochę na żywo. Czy to jest złe? Oceń sama. Ja nie chcę tego już oceniać. Ja chcę zwrócić tylko uwagę, że to się dzieje i to jest. Dlatego nie porównuj się do innych osób. Nie zestawiaj się z innymi osobami, które udowadniają, będziesz się, będziesz siebie akceptowała. Jak zrobisz dokładnie to, co ja z wyglądem zrobiłam, to, to będziesz siebie akceptowała. Nie idź tą drogą, tylko tyle ci powiem. Albo ja, jeżeli będziesz chciała pójść, to poszukaj w Google'ach, jak ona wyglądała. Może natchnie cię to jakimś przemyśleniem, czy warto, czy nie warto, czy o to w tym wszystkim chodzi. Dla mnie akceptacja to jest akceptacja siebie, swojego ciała, takie jakie jest dzisiaj. A czy to ty, czy chcesz sobie doczepić włosy, bo masz taką fanaberię, to jest od-, odmienny temat. Ale możesz to jasno i otwarcie powiedzieć. Mam przyjaciółkę, która doczepiła sobie włosy, bo rzeczywiście uznawała, że ma liche, stosowała już różne metody, w końcu zastosowała doczepienie. Pytam się, bo teraz ma jakieś problemy z tymi włosami, pytam się, czy je zdejmiesz, czy wrócisz do naturalnych. No to jej, jej odpowiedź jest taka: żartujesz? Jakie ja mam teraz powodzenie? Więc dla każdego coś innego jest ważne. Rób jak uważasz, tylko patrz na, na nas, na nas, osoby blogujące, pokazujące siebie, pokazujące modę. Patrz czasem z przymrużeniem oka. Może być tak, że ona nie jest naturalna. I jeśli nadal chcesz wyglądać podobnie z jakichś względów, to dobrze, żebyś wiedziała, że ona nie jest naturalna, ale wszystko jest dla ludzi, więc możesz to samo zrobić. Masz takie prawo. Jeśli będziesz się z tym lepiej czuła, w porządku. Także dość taki podcast kij w mrowisko, może trochę. Musiałam wyrzucić z siebie. Za dużo, za dużo widzę dookoła wśród blogerek, które gdzieś tam też obserwuję i chciałabym, żeby nie było tego zakłamania, bo dla mnie to jest zakłamanie. Jesteś sztuczna, powiedz, że jesteś sztuczna, robisz to i to, okej, i niech ten przekaz będzie jasny i czytelny dla odbiorcy. Odbiorca wie, okej, ty wyglądałaś tak, teraz wyglądasz tak, ale jesteś szczęśliwa, super, może ja też sobie to zrobię, bo może to mi się sprawdziło i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystko jest dla ludzi, żeby nie było. Tymczasem, drogi plussize, zapraszam Cię na kolejne odcinki i może wskoczysz na mojego Instagrama plussize jasmin, popatrzysz.